Znam to uczucie. Czarnobrody zawsze wygrywa. Nie może ponieść porażki. Ludzie widzą flagę i od razu się poddają. Jaki to ma sens? Nawet nie muszę być na statku. Nie ma chaosu, dramaturgii, życia. Nie wierzę, że to powiem, ale może czas na emeryturę. Co do chuja, to zaprzestanie pracy i oddanie się wypoczynkowi. Istnieje coś takiego? Masz wszystko obcykane. Trudno jest znaleźć na morzu takiego oryginała jak ty. Z taką biblioteką, komnatami, sekretnymi garderobami.